Hej, pysiaczki! Tym razem jesteśmy w Krakowie. Przyjechałyśmy, jest poniedziałek wieczór, zameldowałyśmy się, mamy mieszkanie praktycznie na samej Starówce. Mamy taką kawalerkę wynajętą, że mamy łóżko na antresoli. Zawsze chciałam mieć łóżko, na które trzeba wejść po drabinie. A tak, to tak bym powiedziała normalnie. Łazienka, mini kuchnia, kanapa z narzutą od babci, ale sofa spoko i stół. Ale przez lokalizację bym powiedziała, że jest naprawdę świetnie. Jesteśmy na Starym Mieście, czy jakkolwiek to się nazywa w Warszawie, to jest Stare Miasto. Pięknie. Ktoś mi powie, co to jest, bo dla mnie to wygląda jak złamany chuj. Mam na sobie dwie pary spodni, dwie bluzy i kurtkę i przez to za każdym razem, jak przechodzę obok jakiejś wystawy i patrzę w szybę, to mam ochotę się załamać, nienawidzę siebie i Niki próbuje robić zdjęcia, a ja mówię, że kurwa po prostu nie mogę siebie znieść. Bo ja ogólnie wydaje mi się, mam jakieś zaburzenia postrzegania samej siebie i że tak powiem, to psuje cały mój dzień dzisiaj. Widoczków też zbyt pięknych nie będziecie mieli, bo po prostu pada i jest brzydko i szaro, a moja kamera nie nagrywa dobrze w takich warunkach atmosferycznych. Pięknie. Universal. No, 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 stay! Jesteśmy na Wawelu i wykupiłyśmy sobie wejście na trzy różne wystawy. Będziemy miały apartamenty królewskie, Zaginiony Wawel i Smoczą Jamę. Idziemy teraz do Smoczej Jamy prawdopodobnie. Najpierw zobaczyłyśmy wystawę Wawel Zaginiony, bo mamy sporo czasu do wystawy z tymi apartamentami królewskimi. A żeby iść do Smoczej Jamy, to musimy zejść na sam dół i później znowu tutaj wracać do koła. A że mamy ekstra godzinę teraz, to idziemy do Smoczej Jamy. Tam pewnie też nie można nagrywać. Nigdzie nie można nagrywać, jak zawsze. Jesteśmy w Smoczej Jamie. Niestety przez to, że pada deszcz, smok się zalał w trupa i nie zionie ogniem, a ja bardzo chciałam zobaczyć, jak on zionie ogniem i jestem bardzo rozczarowana. Bogusław, Jerzy Stuhr, o, Benedict Cumberbatch.
Idziemy czekać na naszą drugą wystawę. Na apartamenty królewskie. A już jest mi tak mokro i tak zimno i tak paskudnie. I nawet zaczęłam myśleć o tym, żeby kupić sobie rękawiczki. I dzisiaj jedziemy do Wieliczki. Humor trochę bardziej dopisuje. Pogoda tak samo chujowa. I nie wzięłam plecaka. O wow. Trochę mamy do przejścia.
Ew, I feel disgusting. I'm gonna get some disease.
No you won't. Jesteśmy w fabryce Oskara Schindlera, gdzie jest wystawa poświęcona czasowi wojny w Krakowie. I właśnie oglądamy sobie różne fajne rzeczy. Przeszłyśmy przez takie jakby studio fotograficzne. Tutaj mamy też stare zdjęcia. Nie. Wróciłyśmy właśnie z fabryki Schindlera z muzeum, które było świetne. Po prostu sprawia wrażenie, jakbyście to wy przechodzili przez całą historię dzień po dniu. Coś podobnego jak Muzeum Powstania Warszawskiego w Warszawie. <laughs> Praktycznie cały dzień spędziłyśmy z kolegą, którego poznałyśmy z Portugalii. Najpierw w Wieliczce się poznaliśmy, poszliśmy razem na lunch, na piwo i poszliśmy właśnie do Muzeum Oskara Schindlera też. Fabryki, nie, fabryki Oskara Schindlera. I teraz się rozstaliśmy, do widzenia, papa, i to była taka przyjaźń na jeden dzień. Nasz pobyt w Krakowie dobiegł końca, właśnie poszliśmy sobie na śniadanie, kawałek bułki i kawę i powoli zbieramy się na autobus do Warszawy. Jeszcze musimy kupić tego krakowskiego preca, bo nigdy nie jadłam, a akurat na drogę 5 godzin, to coś sobie chrupniemy. Za tydzień jedziemy do Hiszpanii, więc pewnie będzie ładniejsza pogoda. To by było na tyle. Buziaczki, pa pa!